Cześć. Dzisiaj postanowiłam po takiej dłuższej przerwie nagrać filmik, ponieważ jak tak zrobiłam podsumowanie ostatniego roku i tak sobie przypomniałam, że dokładnie rok temu w styczniu byłam na kursie u Karola Lapalczaka i właściwie od tamtego momentu jakby <laughs> moje życie uległo totalnej zmianie. I teraz jak patrzę z perspektywy czasu, ten rok to po prostu jest jakaś rewolucja. I chciałam parę słów powiedzieć dla tych, którzy mają jakieś tam wątpliwości, czy warto wprowadzać jakieś zmiany w życiu. <laughs> To słuchajcie, warto, ponieważ ja przez ten rok, od tego stycznia 22 roku, totalnie zmieniłam swoje życie. Wtedy w styczniu byłam po zakończeniu długoterminowej relacji i tak nie wiedziałam sama, co zrobić, ale wiedziałam, że muszę coś zmienić w swoim życiu, że tak <laughs> dalej być nie może. Więc na tym kursie, zresztą już na poprzednich jakichś filmikach wspominałam o tym, na tym kursie <laughs> bardzo się otworzyłam i ten kurs mi bardzo pomógł. Potem w międzyczasie dużo się zmieniło, bo poznałam wielu nowych ludzi, odkryłam swoje pasje, między innymi właśnie malowanie obrazów. W międzyczasie <laughs> właśnie otworzyłam się na nowe relacje, poznałam cudownych ludzi, mam teraz wielu przyjaciół, spotykamy się i jest naprawdę cudownie. I właśnie dzięki tym ludziom udało mi się jakby nabrać odwagi, chociaż <laughs> tej odwagi chyba mi nigdy nie brakowało, ale odważyłam się wyjść właśnie z tą pasją, czyli z malowaniem obrazów. Ja, która <laughs> studiowałam finanse i bankowość i całe swoje zawodowe życie pracowałam w finansach. <laughs> Postanowiłam zrezygnować z tej pracy, mojej stałej pracy w <laughs> urzędzie i zająć się moją pasją, <laughs> właśnie malowaniem obrazów oraz po drodze pojawiło się jeszcze właśnie nagrywanie filmików. Założyłam kanał na YouTube. <laughs> Na razie trochę działam trochę wolniej, ale nie wiem, może teraz, bo wprowadziłam kolejne zmiany w życiu po właśnie tej rezygnacji z tej pracy stałej. Mam teraz nową stronę internetową i dzielę się tam swoimi pasjami, więc <laughs> przez rok. Oczywiście było też przez ten rok, można powiedzieć, Dużo się zmieniło, ale było dużo sytuacji trudnych i są jeszcze sprawy nierozwiązane, ale jestem mega, mega otwarta na wszelkie zmiany i wiem, że trudne sytuacje zawsze się będą pojawiać. Już je raczej nie traktuję jako przeszkody, tylko jakby właśnie taka <laughs> drabina, tak jak się to mówi, do wzrostu. Także takie <laughs> moje krótkie przesłanie do tych, którzy się wahają, co zrobić, czy odważyć się na jakieś takie, no można powiedzieć, trudne, drastyczne decyzje, to słuchajcie, warto. Tak jak wspomniałam, mam tą nową stronę internetową. Można powiedzieć, jak <laughs> porównam swoje życie i siebie w ogóle sprzed roku, no to <laughs> naprawdę kolosalna zmiana. I słuchajcie, ci, którzy mają jakieś wątpliwości, wiadomo, wątpliwości zawsze będą, no, nawet jeżeli się okaże, że ta decyzja była błędna, to nigdy nie była błędna, bo widocznie tak miało być, a ten błąd to nie jest błąd, tylko po prostu kolejne nowe doświadczenie. Warto się odważyć na nowe. <laughs> I ostatnio moja przyjaciółka Ania mówi, że otwiera się na, że ona nie wie, że otwiera się na niepewność i <laughs> bardzo mi się to spodobało, bo też kiedyś bardzo miałam mnóstwo takich swoich jakichś zasad, których sztywno się trzymałam. Dziś już oczywiście mam tam jakieś swoje wartości i zasady, ale jeżeli coś nie trzymam się ich kurczowo, wręcz właśnie coraz bardziej mi się podoba stwierdzenie: nie wiem, co będzie, nie wiem, jestem otwarta na to, co mi wszechświat przyniesie, co mi wszechświat właściwie zaoferuje i muszę powiedzieć, że <laughs> zazwyczaj otrzymujemy pomoc od tych osób, od których się nie spodziewamy i oczekujemy od osób, które nam się tak wydaje, że powinny dać nam wsparcie, czy powiedzieć, nie wiem, dobre nam słowo, ale potem się okazuje, że jednak nie, bo przecież nie muszą, nikt nic nie musi, a to wsparcie i ta pomoc przychodzi <laughs> całkiem od innych osób i otwórzmy się na tą pomoc i na to wsparcie. Także do tych, którzy wahają się ze zmianami, słuchajcie, odważcie się na zmiany. Oczywiście nie mówię, żeby porzucać pracę, ale po prostu iść za głosem serca, jeżeli coś w nas budzi jakiś dyskomfort, czy no jest, czujemy, że jest nie dla nas, to zobaczmy, że może da się jakąś zmianę wprowadzić i przede wszystkim odważmy się na te zmiany. <laughs> Zmiany. Jedyną, <laughs> słuchajcie, jedyną pewną rzeczą w życiu jest zmiana, także doświadczajmy, otwórzmy się na wszechświat, a wszechświat nam <laughs> podaruje same cudowne rzeczy. Także słuchajcie, do odważnych świat należy, zmieniajcie swoje życie. Ja w rok naprawdę zmieniłam całkowicie swoje życie, a czuję, że to dopiero początek. Także życzę Wam odwagi i odwagi przede wszystkim odwagi do życia i na pewno wszechświat Wam przyniesie to, co dla Was najlepsze. Życzę Wam pięknego dnia i pozdrawiam.